Zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym wam powiedzieć, że przygotowałem dla was giveaway na stronie Hellcase. Na dwieście dolarów wystarczy wpisać tutaj ten kodzik, wpłacić pięć i pół dolara i otworzyć skrzyneczkę Suncase. No i dołączacie, bierzecie udział, macie do wygrania dwieście dolarów. Przygotowałem dla was takie skiny, między innymi Koskę czy Digla Printstream, także zachęcam. Oczywiście macie link w opisie, łapeczka w górę z dzwonkiem i lecimy do odcineczka. Siema, siema, witam w nowym odcineczku z Hellcase'a na moim kanale. Następnie wejdź w kod promocyjny, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, ja mam dziesięć procent do wpłaty oraz siedemdziesiąt centów na sam start, także zapraszam serdecznie. No i co, no i dzisiaj planuję wygrać jakieś fajne rękawiczki, mam nadzieję, że się uda, a jak nie, to może coś innego. E, no i lecimy sobie od razu z bitewką na sam start, więc myślę, że taki fukalong na rozgrzewkę na trzy osoby to będzie coś potężnego. No dzisiaj grubo lecimy, dzisiaj grubo lecimy i mam nadzieję, że grubo wygrywamy. Pierwsza skrzyneczka przed nami w tym odcineczku, pięćset dolarów, łapeczka w górę z dzwonkiem się za to należy i uwaga, co nam oddaje na sam start, proszę, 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 zacznijmy dobrze, nie wiem, przegraliśmy, nie? Przegraliśmy, ale syf dało z tej skrzynki tym razem, no niestety. Dobra, no ale że chcę, chcę glovesy, to może takie skrzyneczki z glovesami trzy razy na trzy, trzy osoby. No myślę, że to będzie spoko, myślę, że to będzie całkiem spoko. Eee, no a jak nie, a jak nie, no to, no to, no to lipa trochę. Eee, jeśli tutaj nie oddam, no proszę, jakieś glovesy ładne, jakieś glovesy bym chciał. No to nie są ładne glovesy. Chociaż dwieście dwanaście dolarów, okej, całkiem fajnie. Druga skrzyneczka, no tutaj na prawo, nie? dwieście dolarów, no jest lipa, ale ostatnia skrzynka, proszę, żeby nam dało lepiej, proszę. Przegraliśmy. Przegraliśmy, nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Dobra, ale te, te, te glovesy mi się podobają. Ja bym dał nawet cztery takie skrzynki. Cztery takie skrzynki na trzy osoby. No musi oddać jakieś glovesy, no musi. Musi jakieś glovesy oddać, proszę. Proszę, proszę, proszę. Jakieś ładniutkie glovesy. Proszę. No to nie są ładniutkie glovesy. sto czternaście dolarów. Druga skrzyneczka, jakieś wajsy. Jakie... Wajsy! Mamy wajsy! Mamy wajsy! Mamy wajsy! Mamy wajsy. Ja jestem spełniony. Bylebyśmy nie przegrali tej bitwy. Okej, jeszcze drugie ładne rękawiczki. Nice. Proszę, proszę, żebyśmy tylko tego nie przegrali. Dobra, jeszcze kolejne dobre rękawiczki. Dobra, ta bitwa zwróciła wszystko. Ja sobie te wajsy zostawiam i lecimy sobie dalej z odcineczkiem, bo ja sobie posprzedaję te, te skinki. Tylko te wajsy trzeba zostawić. Te wajsy fajnie dały. Fajnie, fajnie dały. Do, do tych wajsów jeszcze bym coś zrobił. Jakieś fajne skinki, no mamy tysiąc sześćset dolarów plus wajsy. dwa i pół koła dolców. Jest, jest pięknie. Dobra, to myślę, że sobie teraz pójdziemy może do skrzyneczki. Jedna Ruby Cherry, jedna Ruby Cherry. Myślę, że czemu nie? Czemu mielibyśmy sobie nie zakręcić Ruby Cherry? czterysta pięćdziesiąt dolarów. I zobaczmy, zobaczmy, co tutaj da Ruby Cherry.
I uwaga, uwaga, proszę, jakaś ładna koska. O, rękawiczki, nie wiem, czy będą droższe, najdroższe. Nice, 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 nice. Wygrywamy sobie. No i jest pięknie, jest pięknie, jest całkiem pięknie. Dobra, to myślę, że teraz sobie pójdziemy coś takiego. No, na trzy osoby. No i może tutaj jeszcze coś fajnego da. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. Trzy skrzyneczki. I uwaga, co nam da? Pierwsza skrzyneczka, Bloodsporcik. Okej, to nie jest chyba zły. Za tysiąc dolarów Factory w StatTraku dostał. No dobra, to jest G G. No to jest G G. No nie wiem, hola jakieś by musiało dać, czy kosę za, nie wiem, proszę. No. No właśnie, no właśnie. No zdemolował nas tym jednym dropem. Tym jednym dropem całą bitwę zdemolował. Dobra, ja sobie sprzedam te skinki poza wajsami. I sobie pokręcimy oczywiście dalej. Myślę, że te skrzyneczki z rękawiczkami były całkiem spoko, żeby sobie jeszcze takie trzy zakręcić. Trzy na trzy osoby. Taki klasikum, nie? Ja najczęściej robię bitwy na trzy osoby. Wy możecie ewentualnie w komentarzu napisać, na ile osób robicie. Ale mi się wydaje, że trzy to jest tak najlepiej. Bo trzy, no to nie jest za dużo, że cztery, że macie małe szanse, a nie jest też za mało, że na dwóch, że, że wiecie, że mało możecie zarobić. Znaczy dalej możecie dużo, ale wiecie, o co chodzi. Większa szansa jest na trzech. I no tutaj jest lipa. Tutaj jest lipa. No ta bitwa totalnie nie oddała, no chyba że w ostatniej jakieś potężne rękawice. No niestety to nie są potężne rękawice. To nie są totalnie potężne rękawice. Więc trzeba zrobić jeszcze jedną taką bitwę. Ojojoj, co się stało? Mm, nie wiem. Okej, tutaj jest nasza bitwa. Coś, coś się stronka na sekundę zlagowała, ale bez problemu. Lecimy sobie z tą bitewką. No i proszę, teraz jakieś ładne rękawiczki. Znaczy ładne, już teraz nas... Aha. pięćset dolarów, no to G G. No to G G, chyba że znowu nam jakieś wajsy polecą. O, okej. Okej, okej. Proszę, ostatnia skrzynka, żebyśmy tylko to wygrali, proszę. Przegraliśmy, nie wierzę. Jakim cudem gościowi dwa razy dobre rękawiczki poleciały? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ale to myślę, że... Myślę, że do tych wajsów jakiś Gamma Knives, jakiś, jakaś koska ładna by wpadła, to by było całkiem przyjemnie. To by było całkiem przyjemnie, nie ukrywam. Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj dostaniemy. Zobaczmy sobie, co dostaniemy. I... No i gdyby nam ten bajonecik spadł. No jest lipa, jest lipa, sto dolarów. A w ogóle mamy tutaj takie punkciki, taki, to jest taki cashback, tak jakby, mi się wydaje, bo dostajecie go jak gracie po prostu, te punkciki. I mamy tutaj skrzyneczki za te punkciki, myślę, że sobie otworzymy moją ulubioną skrzyneczkę z uspem i na ile nas stać? Stać nas nawet na pięćdziesiąt. Jeśli będzie chociaż jeden uspik, to jest naprawdę spoko. I mamy jednego uspika, także całkiem spoko. No, możecie sobie tak, tak sobie otworzyć. Mamy w ogóle oczywiście evencik, więc myślę, że sobie zakręcimy skrzyneczkę eventową. Myślę, że ta Odyssey trzy razy, czemu by nie. I zobaczmy, co dostaniemy.
I, i, i uwaga. Gdyby ten butterfly mi wpadł. Jezu, Jezu. Ale bym był zarobiony. No ale dostaliśmy syf, tak szczerze, z tej skrzyneczki. Chociaż nie jakiś mega wielki, ale mamy sobie evencik. E, oczywiście tutaj możecie sobie odebrać zapłacone pieniążki z moim kodzikiem e, punkciki. E, mamy oczywiście koło wydarzenia, ale za siedem minut będzie losowane, więc nie wbijam, ale tutaj sobie wchodzicie za punkciki, max dwadzieścia pięć. No i losują się skiny, a potem losują się z tych użytkowników, którzy wbili, e, kto wygrywa, tak? Mamy skarby z tokenów, jeśli wpłacicie sobie tokeny, to na koniec eventu za dane miejsce, które zajmiecie, otrzymujecie przykładowo taką A W P Fates o pierwsze miejsce, więc całkiem fajnie. Mamy skrzyneczkę Faceit, więc sobie ją zaraz otworzymy. Mamy generator skinów, więc to jak wrzucacie sobie punkciki, to, to dostajecie skina. Wrzucę sobie dziesięć, bo nie mam praktycznie wcale punktów, więc dostanę jakiś syf, ale jak wrzucicie więcej, no to czym więcej wrzucicie, tym lepszy skin zazwyczaj. Eee, no, mamy sklep wydarzenia, więc za te punkciki możecie sobie kupić też czy skina, czy, czy, czy balansik na Hellcase'ie, czy jakieś skrzyneczki, eee, więc całkiem spoko. Przejdźmy sobie do skrzyneczki Faceit i otwórzmy sobie ją dwa razy po dziesięć. Dwa razy po dziesięć, myślę, że to całkiem spoko będzie. Eee, no i, no i myślę, że z tych skinów zrobimy sobie jakiś kontrakcik. To, to będzie tak, tak najrozsądniej. No tu dostajemy minus czternaście dolarów. Zobaczymy, co będzie z drugiego otwarcia. No i tutaj też chyba nie będzie jakoś wybitnie. Więc sobie otwórzmy to jeszcze raz. Jeszcze raz skrzyneczkę Faceit. dziesięć razy. I zobaczmy. No i tutaj chyba też będzie minusik. Tutaj chyba też będzie minusik niestety. osiemnaście dolarów. Oj, tutaj dało bardzo słabo. Dobra, lecimy sobie na kontrakty. Wbija-, wrzucamy sobie to wszystko w kontrakciki. I dajemy sobie poziom średni, żeby było jakiekolwiek ryzyko. Mm, no i dostajemy syf. Niestety. Niestety dostajemy syf. Kolejny kontrakcik. Na tym średnim, no wiadomo, to jest ryzykowne. Możecie sobie na łatwym i macie pewne okolice tego, co wrzuciliście. A tak to wiąże się to wszystko z ryzykiem. I zobaczmy, co tutaj dostajemy. No też syf, też syf. Możemy wrzucić trzy skiny? Możemy. I czy tutaj odda? No niestety tu też nie oddało. Dobra, mm, to, to zostaliśmy z Wajsami. Wygrałem piękne rękawiczki, więc myślę, że myślę, że to wystarczy. Ja wam dziękuję za odcinek. Łapeczka w górę z dzwonkiem. Trzymajcie się, wpadajcie na Hellcase'a, wpadajcie na Discorda, wpadajcie na konkurs na Hellcase'ie. Dzięki za oglądanie. Siema!